Czy wiedzieliście, że mały orzeszek może zdziałać więcej niż tabletka na cholesterol? Brzmi jak magia, ale to czysta nauka. Zostańcie ze mną, bo zaraz pokażę wam, jak orzechy mogą dosłownie leczyć wasze ciało w sposób, którego prawdopodobnie się nie spodziewacie. Cześć! Z tej strony Tytus. Dzisiaj zanurzamy się w świat orzechów. Nie tylko jako przekąsek, ale jako naukowego fenomenu. Przyjrzymy się ich zdrowym tłuszczom i odkryjemy, co czyni je tak wyjątkowymi. Przygotujcie się na eksperymenty, twarde fakty i kilka a, oszałamiających wizualizacji. Po pierwsze, czym właściwie są ZdroweTłuszcze? W orzechach znajdziecie głównie tłuszcze nienasycone. Jedno nienasycone i wielo nienasycone. To taka ekipa sprzątająca waszego organizmu, obniżająca poziom złego cholesterolu L D L i dbająca o wasze serce. Wyobraźcie sobie tłuszcze jako strażników w waszych żyłach. Te dobre z orzechów wymiatają bałagan pozostawiony przez te złe. Przejdźmy do konkretów. Weźmy orzechy włoskie. To prawdziwi superbohaterowie dla serca dzięki zawartości kwasów omega trzy. Amerykańskie badania pokazują, że jedzenie garści dziennie może zmniejszyć ryzyko zawału serca nawet o piętnaście procent. A pod mikroskopem? Wyglądają jak sieć naczyń krwionośnych. Natura wie, co robi. Teraz migdały. To mistrzowie w walce z cholesterolem, naładowani tłuszczami jednonienasyconymi. Według Instytutu Żywności i Żywienia zaledwie trzydzieści gramów dziennie może poprawić wasz profil lipidowy. Dodatkowo są bogate w witaminę E. Jak tarcza dla waszych komórek, idealna dla skóry i mózgu. Spróbujcie je namoczyć i zobaczcie, jak zmienia się smak. Domowy eksperyment naukowy. Gwarantowany. A pistacje. Nie tylko tłuszcze, ale i błonnik. Idealny duet dla waszych jelit. Amerykańskie badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wykazały, że pistacje pomagają regulować poziom cukru we krwi, co czyni je świetnymi sprzymierzeńcami w walce z cukrzycą. Cukrzycą. Ciekawostka, ich skorupki pod mikroskopem wyglądają jak małe labirynty. Natura nigdy nie przestaje mnie zaskakiwać. Ostatnia ciekawostka, orzechy brazylijskie. Jeden orzech dostarcza wam dzienną dawkę selenu.
Niezbędnego dla tarczycy. Ale uwaga, więcej niż dwa to za dużo. Sam to przetestowałem. Wyniki w kolejnym odcinku. Nie musicie wierzyć mi na słowo. Nauka mówi jasno. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition wykazało, że jedzenie orzechów pięć razy w tygodniu zmniejsza ryzyko chorób serca o czternaście procent. To nieszczęście. To czysta chemia i biologia w akcji. Podsumowując, orzechy to nie tylko smaczna przekąska. To zdrowie w małym opakowaniu. Dodajcie je do swojej diety i przekonajcie się sami. Może przeprowadźcie własny mini-eksperyment? Dajcie znać w komentarzach, który orzech jest waszym ulubionym i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnej rundy testów.